Był królem. Pozostawił po sobie wiele zabytków i przyczynił się do odkryć naukowych. Wygrał jedną z najważniejszych bitew w historii Europy. Mamy do dyspozycji kilkaset jego wizerunków. Ale czy możemy powiedzieć, że wiemy, jak wyglądał?
Nie, nie wiemy. Nie mamy zielonego pojęcia na temat tego, jak wyglądał, a w każdym razie nie wiemy, jak wyglądał w tym znaczeniu, że nie mieliśmy okazji spotkać go, porozmawiać z nim i powiedzieć, ok, spotkaliśmy Jana III Sobieskiego. Na pewno nie. To, co o nim wiemy, wiemy jedynie z przekazów wizualnych, czy to obrazów malarskich, czy jakichś innych form graficznych, włącznie z medalami i monetami, na których jest najczęściej zilustrowana jego twarz. Ale to jest jedyna informacja. Co więcej, większość z tych wizerunków to są kopie. Kiedy z pracownikami Muzeum w Wilanowie rozmawialiśmy na temat najbardziej prawdopodobnych wizerunków, które powstały z modela, że tak powiem, to udało nam się w zasadzie zidentyfikować ich zaledwie 8. I one też stanowiły dla nas punkt wyjścia do badań. Kiedy przyjrzeliśmy się wszystkim tym wizerunkom, wszystkim, mówię, ponad 300 oglądaliśmy, taka refleksja przychodzi do głowy, że to w ogóle nie jest ten sam człowiek. Że na tych wszystkich przedstawieniach to są w ogóle różni ludzie. Są tak bardzo odmienni. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że oni byli kopiowani. Znaczy, że jakby był wzorzec, według którego oni później byli odtwarzani. Kiedy przyjrzeliśmy się tym 8, to okazało się, że oni również są dosyć mocno od siebie różni.
Aby określić możliwie najbardziej wierny wizerunek Jana III Sobieskiego, profesor Piotr Francuz wraz z zespołem przeprowadził badania za pomocą specjalistycznego sprzętu w Katedrze Psychologii Eksperymentalnej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Do badań wykorzystaliśmy metodę statystyczną, nazywa ona się skalowanie wielowymiarowe. Samo badanie polegało na tym, że pokazywaliśmy osobom dwie pary twarzy z tych 8 twarzy Sobieskiego. Osoby badane miały zdecydować, czy para twarzy po, powiedzmy, lewej stronie jest bardziej podobne, te twarze są do siebie, czy po prawej stronie. I to było wszystko, czego od nich oczekiwaliśmy. Rzecz polegała tylko na tym, że tych decyzji było mnóstwo. Każda osoba badana podejmowała kilkaset takich decyzji. Dzięki temu wiedzieliśmy, w jaki sposób osoba badana dokonuje podziału podobieństwa tych twarzy, ale nie wiedzieliśmy jednego. Na podstawie czego ona dokonuje tej oceny. Mało tego, najczęściej same osoby badane tego nie wiedzą. To znaczy, my jesteśmy w stanie powiedzieć, że coś jest do czegoś bardziej podobne niż do czegoś innego, ale bardzo często nie wiemy, co jest podstawą, co jest kryterium tej decyzji. Właśnie skalowanie wielowymiarowe jest techniką, która pozwala odkryć tę strukturę.
Jakie zatem są wyniki badań?
Przede wszystkim udało nam się ustalić jedną rzecz. Udało nam się wybrać spośród wszystkich 8 twarzy, no w zasadzie dwie, a tak ostatecznie można nawet powiedzieć, że jedną, która miała jedną szczególną cechę, a mianowicie zawierała w sobie najwięcej cech, które osoby badane dostrzegały w innych twarzach. W tym sensie była prototypem. Czyli krótko mówiąc, udało nam się zidentyfikować taką twarz, która zawiera w sobie najbardziej prawdopodobne cechy osoby przedstawianej na wszystkich 8 obrazach. No i w jakimś sensie jest to sukces, ponieważ biorąc pod uwagę to, czym dysponujemy, jesteśmy w stanie powiedzieć, jak wyglądał najprawdopodobniej Jan III Sobieski. Nie poprzestaliśmy jednak tylko na analizie, czyli na wskazaniu tego, jaka to jest postać, ale również próbowaliśmy odtworzyć tę strukturę własności, cech. Otóż okazało się, że oprócz wieku są jeszcze dwa wymiary, które osoby badane brały pod uwagę przy ocenie obrazów. Pierwszym był rodzaj napięcia, tak to określiliśmy. Jest więc Sobieski nieco bardziej rozluźniony, nieco bardziej taki, powiedziałbym, szarmancki. To trochę wiąże się z wiekiem. No i jest ten bardziej władczy, ale ten jest bardziej napięty. Wyraźnie jest taki bardziej zdystansowany. Drugi wymiar dotyczył zrównoważenia emocjonalnego. Na niektórych z tych obrazów Sobieski jawił się jako człowiek prawdopodobnie w chwilach wzburzenia dość nieprzewidywalny. Natomiast druga grupa tych portretów no właśnie wskazywała na osobę o bardzo dużym zrównoważeniu. I ta grupa obrazów, ona wiązała się znowu z taką cechą, którą myśmy określili jako królewskość, jako pewne zdystansowanie. W porozumieniu znowu z pracownikami Muzeum w Wilanowie sformułowaliśmy kilka dodatkowych pytań pod adresem wizerunków króla, które to pytania zadaliśmy osobom badanym. Były to pytania na przykład o to, który z tych wizerunków budzi w osobie badanej najwięcej pozytywnych uczuć, który wydaje się najbardziej męski, który jest najbardziej królewski. Badania, w których skorzystaliśmy właśnie z przedstawionych pytań, zostały przeprowadzone na zupełnie innej grupie osób badanych niż te wcześniejsze. I powstała bardzo interesująca sytuacja. Otóż okazało się, że Podobnie jak w pierwszym badaniu osoby wskazały nam na pewną twarz, o której możemy dzisiaj powiedzieć, że jest najbardziej prawdopodobną twarzą Jana III Sobieskiego, również odpowiadając na te pytania, wskazały na tę samą postać. To jest ciekawe. Sobieski z tego badania jawi się jako osoba dominująca, ale jednocześnie ciepła. Był prawdopodobnie osobą dość gwałtowną w takim sposobie życia z ludźmi, ale jednocześnie miał w sobie jakiś charyzmat, który przyciągał ludzi do siebie. To są, myślę, takie jego cechy bardzo ważne, ponieważ on prawdopodobnie, no, tak jak to się czasem mówi o wybitnych osobistościach, był osobą wielowymiarową. Umiał jednocześnie pełnić funkcję władcy i podejmować no, radykalne decyzje, nawet jeśli skutkiem tych decyzji była nawet śmierć czy nieszczęście jakichś ludzi. A jednocześnie umiał być bardzo bliski i ciepły.